Jakie były założenia na ten dzisiejszy sparing i, i jak chłopcy to wszystko zrealizowali w praktyce?
Głównie pracowaliśmy, jeśli chodzi o taktykę w tym tygodniu, nad grą defensywną i dzisiaj głównie były zadania defensywne, średni pressing, niski pressing, nad tym pracowaliśmy i jestem zadowolony z tego, co, co pokazaliśmy. Było dobre przesuwanie, dobra komunikacja. Coraz lepiej to wygląda. Będziemy powoli przechodzić do, do, do ofensywy. Oczywiście niektóre rzeczy robić kompleksowo, wracać do niektórych rzeczy, ale sil-, solidnie zawodnicy pracują. Uzupełniamy kadrę młodymi zawodnikami, którzy pewien poziom sportowy prezentują i, i, i tutaj przed nami kolejne etapy, kolejny etap mikrocykl na własnych obiektach i później tutaj udajemy się do Palenicy, gdzie, gdzie się znajdujemy do, na, na kolejny obóz. Także jeszcze dużo pracy przed nami. Myślę, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. Jestem zadowolony z wykonanej pracy, z obciążeń, które, które zawodnicy wytrzymują i, i tego, że nie ma kontuzji. Może są już obolali, zmęczeni, ale oby tak dalej. Myślę, że, że, że kierunek jest dobry. Być może jeszcze tutaj będą jakieś wzmocnienia, także, także spokojnie robimy swoje i krok po kroku idziemy do przodu.
Wracając do samego spotkania, Górnik Łęczna, beniaminek Ekstraklasy. Dziś mogliście się też przekonać na temat poziomu pierwszej ligi, z której awansował Górnik.
A ja myślę, że tak jednoznacznie nie ma co tutaj robić wycieczek, czy, czy to był poziom pierwszoligowy, czy ekstraklasowy, różne etapy drużyn i myślę, że prawdziwa weryfikacja będzie w lidze i do tego się przygotowujemy. My cały czas chcemy zagrać jak na najwyższym swoim poziomie i do tego dążymy, żeby, żeby to było optimum naszej, naszych możliwości i ograniczyć przypadek do minimum, żeby ta nasza gra była zorganizowana i nieprzypadkowa, ale przemyślana i pod pełną kontrolą.
Panie trenerze, już krystalizuje się skład, czy jeszcze wszyscy dostają póki co równe szanse i, i na razie nie ma jakichś typów co do obsadzenia pozycji?
No nie da się ukryć, że skład to jest cały czas, są różne pozycje na, w ranking pozycji i gdzieś tam zawodnicy się przesuwają. E, jeszcze może jest daleko do takiego pierwszego składu, ale na pewno jakiś trzon tutaj trzymamy i zadaniem też jest naszym, żeby utrzymać to, ten stan posiadania, który mamy, a uzupełnić jeszcze kilkoma doświadczonymi zawodnikami, ale o tym tutaj już nie chciałbym mówić na forum. Na pewno dwie, trzy pozycje przydałyby się do uzupełnienia na pozycję numer jeden. Nie jest tajemnicą, że tutaj prawa obrona, szukamy na pozycję bramkarza też numer jeden, aczkolwiek mamy trzech takich solidnych młodych zawodników perspektywicznych, także zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Zawodnicy walczą, swój ranking na pozycjach gdzieś tam powoli widzą i, Nie zapominamy też o, o pracy motorycznej, którą mamy i, i do wykonania, i dobrze to wszystko idzie po kolei. Myślę, że w tej chwili oby tak dalej.
Michal, dzisiaj miałeś okazję też sprawdzić na sobie, jak to będzie się walczyło z tymi pierwszoligowymi obrońcami. No, bramkę strzeliłeś, a, a jak się grało przeciwko Górnikowi dzisiaj?
Tak ja myślę, że <clears throat> ten mecz miał jakieś to, mieliśmy jakieś to zadanie od trenera i, i próbowaliśmy, spróbowaliśmy to, to zajęcie splnić. Ja myślałem, że się na, w paru rzeczy się udało i też, ale może być, może być zawsze lepiej.
Czujecie w nogach, w swoich ciałach te, te treningi? No wiadomo, teraz pracujecie nad wytrzymałością, nad siłą, także chyba no, trudniej się gra w takich, tak przygotowanym.
Czujemy na pewno, ale, ale bardzo jsme se těšili do toho meczu, protože po, po těch trudných tréninkach to jest coś, na co se, na co se piłkarz těší, zagrać sparring, takže těšili jsme se, ale, ale bylo, bylo vidět, že jesteśmy troch, trochę zmęczeni, ale to je, ja myślałem, że to jest normalne po obozie i, i taki mecz grać ve zmęczeniu jest też dobry dla nas.
Forma piłkarska, jak byś ją ocenił na dziś? W jakiej jesteś dyspozycji?
A ja bych nechtěl oceniat sám sebe, ale celou družinu. A myślałem, że mamy że wielu dobrych fragmentów w grze, ale też robimy jeszcze fragmenty, które nie są tak, tak dobre, a, a ty, ty jest potrzeba poprawić.
Właśnie na tą poprawę jeszcze przyjdzie czas, kolejne sparingi, kolejne etapy przygotowań.
Na pewno, na pewno jeszcze mamy dużo czasu do ligi, jest to jakieś trzy tygodnie, także mamy dużo, dużo czasu. Te, na razie jsme pracowali tylko na defensywie, teraz w następnym obozie będzie trochę już zajęcie do ofensywy i jak się to podsumuje, tak ja myślałem, że wszystko będzie potem dobrze.